Cześć wszystkim, dzisiaj mówię o konflikcie między Bayernem Monachium a Robertem Lewandowskim. Oczywiście oficjalnie nie ma takiego konfliktu, wszystko gra, wszystko jest w porządku. Jednak to wszystko, co się dzieje w mediach, tak, kwestia tutaj transferu Roberta Lewandowskiego, tego, że nie strzela bramek w półfinale, krytyka ze strony mediów niemieckich, dziennikarzy tutaj sportowych, tak, byłych piłkarzy. Do czego tak naprawdę to prowadzi i z czym to jest spowodowane, o tym będę mówił właśnie w dzisiejszym filmie. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, <laughs> tak naprawdę tutaj afera związana z Robertem Lewandowskim i z Bayernem Monachium. Kiedy przychodził do Bayernu, to była wielka tutaj oczywiście objawienie, tak, że będzie dla Bayernu strzelał bramki, no i rzeczywiście miał świetne te sezony w Bayernie Monachium. I teraz mówi się głośno na temat transferu do Realu Madryt. No i o co chodzi? Bo wiele, wiele widzów ogląda i tak naprawdę zastanawia się, to przejdzie w końcu do Realu Madryt, czy też nie przejdzie. Przecież Real Madryt zapłaci Bayernowi ogromne pieniądze, tak mówi się, że to będzie sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto dwadzieścia milionów euro. I dlaczego na przykład Bayern Monachium nie chce z tego skorzystać? Przecież na dobrą sprawę Robert ma dwadzieścia dziewięć lat, jest to ostatni moment, kiedy można go sprzedać, później już nie będzie tyle warty. I też na dobrą sprawę Bayern by zrobił świetny interes, tak? Przyszedł do nich praktycznie za darmo, skorzystali, tak, bo strzelał bramki dla Bayernu i teraz by odszedł, jeszcze Bayern by zarobił. No właśnie o to chodzi, że jakby tutaj polityka, oczywiście moim zdaniem, tak, bo nie ma tutaj oficjalnego stanowiska, moim zdaniem jest taka tutaj polityka Bayernu Monachium, że Bayern Monachium patrzy zdecydowanie w przyszłość, tak, myśli po prostu o kilka kroków do przodu. Znaczy władze Bayernu Monachium zdają sobie sprawę, że jeżeli Robert Lewandowski przeszedłby do Realu Madryt, no to wiadomo, że każdego roku praktycznie ten Real Madryt jest w Lidze Mistrzów i to bardzo wysoko w półfinale, w finale, a nawet zdobywa, tak, tę, tą Ligę Mistrzów. No i obawiają się tego, że sprzedadzą, tak, oczywiście Roberta, natomiast Bayern już nie, nie ugra tak dużo w Lidze Mistrzów, bo Robert Lewandowski będzie po drugiej stronie barykady, będzie w Realu Madryt i kto wie, czy nie będzie bombał bramek, tak, Bayernowi, gdy dojdzie na przykład do starcia tutaj w Lidze Mistrzów. Wiadomo jest, że Robert Lewandowski praktycznie nie ma żadnych tutaj sentymentów do poprzedniego klubu, co warto wspomnieć o tym, że, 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 że Robert Lewandowski nie całuje herbu, tak, klubu. I tak było w Borussii, tak było w Lechu, tak i tak było w Zniczu. Czyli to jest pełny, pełen profesjonalizm, tak, bo potem ktoś może zarzucić Robertowi, że jak będzie na przykład w Lidze Mistrzów w półfinale, strzeli trzy bramki Bayernowi, tak, no to powiedzą, no jak, przecież był w Bayernie, tyle zdobył w Bayernie, zarobił takie ogromne pieniądze, a teraz, teraz bombie trzy bramki na przykład w półfinale czy finale. No właśnie, i chodzi o to, że Bayern nie chce wypuścić tak naprawdę kury, która znosi złote jajka. Bayern nie chce puścić Roberta do konkurencji, pomimo tego, że on by przyszedł na przykład tutaj do Ligi Hiszpańskiej, tak, do, do Realu Madryt, Nie chcą go puścić, bo on by w ten sposób później osłabił w tych rozgrywkach, rozgrywkach po prostu Ligi Mistrzów, w rozgrywkach europejskich Bayern. A co za tym idzie, to są ogromne pieniądze. Bayern by dostał za Roberta Lewandowskiego jedno ra-, jeden raz tak kwotę sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści milionów euro. Takie są szacunkowe, jakby Transfer Market podaje, że to jest sto milionów euro, ale według mnie to jest zdecydowanie zaniżona suma. Natomiast e, ogromne pieniądze są w Lidze Mistrzów. I teraz jeżeli Robert Lewandowski by wyeliminował Bayern, no to Bayern by stracił e, możliwość zarobienia ogromnych pieniędzy, pieniędzy w Lidze Mistrzów. A także tutaj warto zwrócić uwagę na to, że to jest dobra karta przetargowa, jeśli chodzi o Bayern Monachium w negocjacjach z piłkarzami. Na przykład są piłkarze, którzy są obiecujący, są piłkarze, którzy dobrze się zapowiadają, tak jak Robert Lewandowski, może przyjść jakiś piłkarz i dla takiego piłkarza młodego czasami war-, ważne są zapewnienia, że będzie grał w Lidze Mistrzów, że będzie zdobywał tytuły, tytuły, puchary. I teraz jeżeli właśnie Robert będzie blokował, tak, w tych rozgrywkach, rozgrywkach europejskich Lidze Mistrzów Bayern, tak będzie strzelał, no tylko to też trzeba pamiętać, że musiałby wtedy na przykład Real wylosować Bayern, musiałby trafić, tak? E, musi też być wtedy Robert w formie, to też nie jest powiedziane, że będzie. No więc wtedy, wtedy po prostu Bayern by był stratny. Poza tym władze tutaj Bayernu chcą zatrzymać Roberta, bo chcą po prostu go wykorzystać jakby, no według mnie oczywiście, w swoim klubie, bo wiedzą dobrze, że, że piłkarz ten najlepszy czas ma do trzydziestego drugiego, do trzydziestego trzeciego roku, chociaż kwestia tutaj Robbena i Ribery, i Ribery'ego zupełnie przeczy temu, tak? Oni się świetnie prezentują, pomimo tego, że przekroczyli ten, ten wiek. No chcą po prostu, może nie wykorzystać, tylko chcą, żeby dalej pracował dla Bayernu, dalej strzelał bramki, tak? Bo Bayern po prostu będzie szedł, będzie się piął w górę. Co ciekawe, wiele osób mówi tak, no Robert Lewandowski odejdzie, przyjdzie nowy napastnik i tak dalej. Nieprawda. Ja mówiłem o takim czymś jak klątwa Lewandowskiego, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, Robert Lewandowski na warunki niemieckie gwarantuje bardzo ważną rzecz, a mianowicie powtarzalność. Powtarzalność, znaczy zdobywa bramkę co mecz. Tak, ma tą zawsze po prostu bramkę. E, czy wejdzie na dziesięć, czy na piętnaście minut, czy strzeli z główki, z przewrotki, z podania, nieistotne, gwarantuje powtarzalność. To jest nie, niesłychanie ważne dla Niemców, tak? Powtarzalność, systematyczność. Co z tego, że kupią, tak kupili na przykład Jamesa Rodrigueza, który się powoli rozkręcał, był wprowadzony na minutówki, ale nie gwarantuje powtarzalności. Musi się wpisywać tak co mecz na tą, na tą listę strzelców. Natomiast tutaj, tak jak mówiłem, może wystąpić tak zwana klątwa Lewandowskiego, co pokazała historia z Lewandowskim, a mianowicie w Borussii Dortmund, Lechu Poznań, czy w Zniczu, czy w Legii, wszędzie tam, gdzie odchodził, po tym jak rozegrał świetny sezon, to po prostu zdecydowanie te drużyny gorzej im szło. Nie mówię, że po drodze spadały te drużyny, tak, ale chociażby na przykład Borussia już nie miała takiej świetności jak za czasów trójki Polaków z Dortmundu, tak. Później to się wszystko powoli rozwaliło, dzisiaj tylko Piszczek występuje w Borussii, a Kuba Błaszczykowski poszedł gdzie indziej. Wiadomo, że Robert też poszedł gdzie indziej.
Także tak to właśnie wygląda. Sprawa skomplikowana jest tak naprawdę z, z Robertem, zwłaszcza że Bayern pewnie by chciał go zatrzymać na siłę, ale Robert nie chce, tak? Robert zawsze powtarzał, że jest profesjonalistą i on nie mówił tak, w jakim klubie chce być za rok, za dwa, trzy, tylko on chce się rozwijać, on cały czas chce iść do przodu. Wydaje się, że naturalnym krokiem już jest opuszczenie Bayernu, no przecież jest w tym Bayernie praktycznie pięć lat. On sam przyznawał w wywiadach, że już powoli po prostu już jest nasycony, tak? Że już to się robi rutyna, potrzebuje zmiany ligi, nowego otoczenia, żeby mieć wyzwania, żeby zdobywać po prostu te kolejne bramki, tytuły. To też jest ważne w karierze piłkarza, tak? Jeszcze zwłaszcza w przypadku napastnika. Czyli nawet to, żeby na przykład Bayern w jakiś sposób zatrzymał Roberta, tak? Nie wiadomo, gigantyczną podwyżką, czy by zniechęcił Real w, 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 do, do tego, żeby pozyskać, to i tak nie gwarantuje tego, bo, bo właśnie może być tak, może być taka sytuacja, że Robert potrzebuje nowych wyzwań, nowych tak naprawdę, nowego klubu, nowego otoczenia, żeby zdobywać kolejne bramki. Także to nie jest powiedziane, że <laughs> nawet gdyby na przykład Bayern mógł go zostawić, czy to będzie z korzyścią do Bay- dla Bayernu, tak? Tak to właśnie wygląda. No i też jest ciekawa sprawa, warto tutaj dodać, że Robert Lewandowski powiedział w jednym z wywiadów, że zawsze ostateczny głos należy do niego w kwestii transferu, tak? Czyli że mogą się dogadywać tutaj strony, że mogą być tutaj ogromne sumy pieniędzy wykładane na stół, natomiast zawsze na, na ostateczna decyzja musi należeć do niego, tak? Czyli nawet tutaj agent piłkarski nie może za niego we wszystkim decydować. Też jest ciekawa sprawa, mówi się o tym nieoficjalnie, że Pini Zahavi. Dlaczego menadżer Pini Zahavi? Mówi się o tym, że dlatego, że Cezary Kucharski, a więc już były menadżer, tak, Roberta, po prostu nie miał już większego wpływu na rozmowy z Florentino Perezem, tak, z rozmowy między Realem a Bayernem, że potrzebował tak naprawdę Robert Lewandowski tutaj agenta, który jest na tych salonach europejskich. No wiemy, że Pini Zahavi ma bardzo dobre relacje w Europie i tutaj z szejkami w P S G przecież sprowadził Neymara za dwieście dwadzieścia dwa miliony euro i pomagał po-, postawić klub na nogi Chelsea. Kiedy Roman Abramowicz kupował ten klub, to on pomaga wszystkie, wszystkie tutaj sprawy administracyjne, urzędowe załatwić. Więc nieoficjalnie mówi się, że Pini Zahavi dlatego, że jakby już nie można było się tutaj dogadać, tak Bayern nie chciał puścić Roberta, Cezary Kucharski nie mógł już pomóc. Wiemy, że wcześniej, kilka lat temu przecież Cezary Kucharski był widziany, tak, na trybunie V I P na Santiago Bernabeu, Bernabeu, tak, w Madrycie, w otoczeniu Florentina Pereza, no ale wtedy tak naprawdę dał słowo, że przejdzie Robert Lewandowski do Bayernu, tak był po słowie z Bayernem i przeszedł z Borussii do Bayernu. Być może to wścieka także Roberta, tak, że jakby władze klubu, bo może media i kibice nie wiedzą, nie znają zamiarów, ale władze klubu wiedziały, jaki ma zamiar Robert Lewandowski, że chce odejść i może w jakiś sposób utrudniają, tak, i dlatego jest ten jakiś niezadowolenie to, że Robert nie podaje ręki trenerowi, tak, gdy schodzi z boiska, że nie strzela bramek w półfinale Ligi Mistrzów, chociaż nie ma gwarancji, czy to jest celowe, czy też nie. No nie wiadomo, są domysły, tak jak mówię, pewnie tego się dowiemy, jak to wszystko wygląda, jak, gdy Robert Lewandowski skończy karierę, spisze jakąś autobiografię, czy jakąś książkę, tak, związaną właśnie z tymi transferami. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No na końcu myślę, że warto dodać, że z niewolnika nie ma pracownika, także w żaden sposób tutaj, jeżeli ktoś będzie chciał kogoś zatrzymać na siłę, no to nie będzie on ani wydajny dla klubu, a dla klubu, ani to dla klubu nie jest korzystne. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.